I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gamelogowym. Nie wiem z jakiej gry, bo nie nagrałem jeszcze gameplayu, ale mam tematy i już się jaram. Jaram się For Honor, o którym za chwilkę powiem, ale na początku radość moja w końcu po dziewięciu dniach. Co to kurwa za telefony? Czekajcie moment. Kurwa, to są jakieś jaja. Nikt do mnie nie dzwoni. Nikt, każdy ma mnie w dupie, nikt do mnie nie dzwoni. To teraz dwa telefony, jeden po drugim. Ja siedzę, telefon, cyk, zacząłem nagrywanie. Musiałem wyłączyć, znowu włączam, trzynaście sekund nagrałem filmu i znowu telefon. Co ci ludzie chcą ode mnie? No ale dobra, czekajcie, w ogóle tutaj powinienem jeszcze jedną rzecz. Ojejku. A, już jestem. Zapisać, żebym nie zapomniał o tym, żeby powiedzieć. dwadzieścia, okej. No to lecimy po kolei z tematami. Pierwszy temat to jest trening. Pierwszy trening po dziewięciu dniach roztrenowania. Całkiem w porządku, bardzo lekki, bo to był trening góry, jakieś tam pauzy, pięćdziesiąt osiem kilogramów, czyli tak wiadomo, tak o, żołnierskie wyciskania trzydzieści kilogramów po pięć z pauzami, pięć na pięć. To wszystko lekko, żeby tylko bodziec był. Podciąganie podchwytem, bo już zmieniłem na podchwyt, już się nie podciągam na chwytem, tylko będę robił progresję na podchwyt, tak żeby dojść do dwudziestu kilogramów. Podciągnąć się z dwudziestoma kilogramami trzy razy. Jak mi się uda, no to będzie fajnie, ale chyba mi się uda, to nie powinno być problemem. Yy, I co jeszcze? A, i wyciąg górny sobie włożyłem na jeden trening góry, a na drugim będą kółka gimnastyczne. Tak sobie postanowiłem. A na treningu dołu, który będzie jutro, będzie low bar squat, który uwielbiam. Bardzo fajnie, że Alan Thrall nakręcił ostatni odcinek na temat low bar squat. On się dobrze o tym przysiadzie wypowiada, ja też go bardzo lubię, bo uważam, że jest znacznie zdrowszy od high bar. I high bar moim zdaniem jest bardziej kontuzjogenny i kiedyś wam to wytłumaczę dlaczego. I y, może powodować, może nie wadę postawy, ale coś takiego, że bok spięty uda jest strasznie, ponieważ e, za bardzo, że tak powiem, rozkraczamy się w tym przysiadzie, za bardzo kierujemy stopy na zewnątrz, idziemy kolanami na zewnątrz i no praktycznie ta część się spina cały czas, ale to kiedyś wam opowiem. I klasyki, martwy ciąg klasyk, już koniec z martwym ciągiem sumo, w ogóle palca sobie miałem posmarować miodem, ale to innym razem porobię. I, i chyba tyle. A i tureckie wstawanie od czasu do czasu, znaczy raz w tygodniu regularnie będzie tureckie wstawanie i będzie w porządku. Nie ukrywam, że strasznie sobie odpocząłem przez ten czas, kiedy nie trenowałem. Zregenerowałem siły, czuję się naprawdę bardzo dobrze, czuję się taki gotowy do treningu, gotowy do podnoszenia.
I to jest ciekawe, bo jak nie trenuję, pierwsze trzy cztery dni bez treningu są całkiem spoko. Myślę sobie, ale ja mam dużo czasu, nie muszę myśleć o treningu, o tym, żeby gotować tyle posiłków, no bo ja jadłem dwa posiłki dziennie, jak nie trenowałem, tylko że były większe. E, ale fajnie, mogę sobie pra- pracę ogarniałem w tym czasie bez problemu. Wolny czas mogłem sobie pograć, yy, mogłem porobić diety dla ludzi, w ogóle jeszcze miałem czas dla siebie, żeby sobie siąść i poopierdzielać się, pójść wcześniej spać, wyspać się, super po prostu. Teraz znowu, że tak powiem, muszę być nakręcony pod treningi, ale postanowiłem, że cztery, cztery treningi w tygodniu to jest jednak maks. Nie, nie mogę robić więcej, bo czuję się zmęczony i nie mam później czasu też dla siebie, bo wiadomo, trening, praca, diety, dziewczyna, dom i co? I, i, i to nie, moż, nie można tak załadować się tymi treningami, bo ja przecież i tak nie idę na wynik, tylko idę na typową amatorkę dla siebie. Więc nie mogę z tym przesadzić. A jeśli chodzi jeszcze o trening, to jedno, o jednej rzeczy miałem wam powiedzieć. Zrobiłem interes życia. E, sprzedawałem stojak do, na nakładane obciążenie. Taki, co miałem z Magn, Magnusa. Z Magnusa. Czekajcie. Tak. Miałem z Magnusa stojak e, i wystawiłem go na O L X już dawno temu. W momencie, kiedy od Dawskiego wyszedł ten sprzęt, który ma miejsce na obciążenia, no to ja ten stojak y, jakieś tam parę tygodni później wystawiłem. Kupców nie było. Czasem ludzie pytali o wysyłkę. Praktycznie tydzień po wystawieniu miałem cztery czy pięć wiadomości, żeby to wysłać pocztą ludziom, ale nie miałem pudełka, nie miałem jak tego wysłać, bo to jest taki... Gabaryty tego są dosyć dziwne, no i ciężko ogarnąć wysyłkę czegoś takiego. Więc mówiłem tylko i wyłącznie odbiór osobisty i w końcu znalazł się gościu z Lublina, który odbiór osobisty ogarnął, przyjechał ze swoją dziewczyną. Tak mi się trochę skojarzył ze mną i z Weroniką, bo jego dziewczyna też trenuje, mają w domu siłownię, kurczę, fajna sprawa, też tak będziemy mieć. I e, on się mnie jeszcze zapytał, jak brał ten stojak, czy nie mam jakiegoś jeszcze obciążenia do sprzedania, bo on coś by tam sobie zgarnął. No i ja sobie tak pomyślałem, powiedziałem mu na początku, że nie mam. Tak jebłem od razu, nie, nie mam, nie mam. Ale później pomyślałem, kurwa, ale ja jestem głupi. Przecież ostatnio kupiłem na O L X-ie te e, obciążenie dwie piętnastki, e, znaczy kupiłem. Nie powinienem mówić wam, co z tym było, ale dobra, jebać. Kupiłem te dwie piętnastki, tak? E, na O L X-ie robione na zamówienie i o co chodzi? Pomyślałem sobie, kurwa, przecież na zamówienie mógł, mógłbym sobie zamiast tych dwudziestek kupić nowe dwudziestki, ale nie oktagony, tylko te tanie, takie cienkie kółka, co na przykład Lawix wiem, że też takie ma z tego, co pisał, tylko że wielkością, średnicą talerza ponad czterdzieści centymetrów. Takie, żeby były prawie jak obciążenie olimpijskie. Obciążenie olimpijskie ma czterdzieści pięć i ja tam napisałem temu gościowi, yy, Czy da radę coś takiego zrobić, żeby było między czterdzieści centymetrów minimum, a maksimum czterdzieści pięć. Napisał, że nie ma lipy, bez problemu się zmieszczą w tej rozmiarówce. No to stwierdziłem, napiszę temu gościowi, że mam do sprzedania dwie dwudziestki i sprzedałem te dwie dwudziestki tanio, ale na tyle drogo, że praktycznie te pieniądze, które gościu mi zapłacił, wymieniam na nowe dwie dwudziestki, które będą większe i nie będą potrzebowały tych, tego podwyższenia, które mam. Będę mógł tylko jedną, czy tam dwie wycieraczki podłożyć bez tego pierdzielca drewnianego i będę miał na wysokość praktycznie klasycznych dwudziestek z siłowni. Zajebista sprawa, jestem mega zadowolony z tego interesu. No i mam nadzieję, że mi to trochę posłuży. Na pewno na filmie wam je pokażę na Życie na sportowo na kolejnym vlogu, który zrobię. Eee, ale to na kolejnym vlogu, tak jak mówię. I to chyba tyle, jeśli chodzi o kwestię treningu. W ogóle patrzę sobie tutaj na godzinę, jest siedemnasta dziewiętnaście, więc za dziesięć minut opublikuje mi się film na Życie na sportowo o głodówkach, więc muszę być szybciej i opublikować go na fejsie od razu. Wcześniej. I napisać jedną rzecz, którą chciałem napisać ludziom. A teraz powiemy sobie o innych tematach. Na początku For Honor właśnie ściągam betę. I nie wiem, czy ten odcinek Gameloga nie będzie z wizualnym For Honor tutaj, że będę napierdzielał się z kimś. Możliwe, że tak będzie, możliwe, że nie. Mam już osiem giga. Mój internet w ogóle oszalał. Nie wiem, jak to się stało, ale mam prędkość internetu jeden przecinek teraz trzy, jeden przecinek trzy mega mam teraz. I ściągnąłem już prawie dziewięć giga. A zostało mi jeszcze dziesięć giga do ściągnięcia. I pokazuje mi, że za dwie godziny to ściągnie. Kurde, nieźle, mój internet oszalał. Nie wiem, co się stało. Możliwe, że mój dostawca internetu w tym czasie, kiedy mi internet się psuł, jakieś zadośćuczynienie według, względem mnie robi i podniósł mi transfer. No bo mam te, można powiedzieć, czternaście mega, tak? Chociaż to jest jeden przecinek cztery mega, to wiadomo, że to się tam inaczej patrzy na to. I co jeśli chodzi o For Honor? Powiem wam, no że Guild Wars jest moją taką grą bardzo ważną dla mnie, ale For Honor jest czymś, na co czekałem od samego początku swojego grania w gry komputerowe. Jest takim moim małym marzeniem, które się w końcu ziściło i postanowiłem, że chcę być w tej grze dobry. Chcę grać jedną, z czasem dwoma, może trzema maksymalnie postaciami. Nauczyć się nimi grać perfekcyjnie, najlepiej jak się tylko da, znać wszystkie kombosy, znać wszystkie możliwości tych postaci. I chcę grać regularnie, żeby być naprawdę dobry albo nawet bardzo dobry. Nie będę się bawił, wiadomo, w e-sport, nie pójdę do żadnej sportowej drużyny, ale będę regularnie poświęcał tą godzinę dziennie na For Honor i będę się szkolił, będę cisnął te pojedynki jeden na jeden, te Dominion Mode cztery na cztery. Cały czas będę w to grał ile się da z ludźmi, żeby być jak najlepszy. Będę uczył się na swoich błędach, choćbym przegrywał dziewięćdziesiąt procent meczów, będę się uczył, będę chciał być jak najlepszy, ponieważ ta gra trafia do mojego serca jak żadna inna.
I postanowiłem sobie, że będę grał Wardenem, czyli rycerzem. Jest to klasa podobno najprostsza, ale niestety najmniej efektywna z tego, co ludzie mówią i, i większość klas ją rozpierdala, ale ja postanowiłem sobie, że będę nią grał i będę najlepszym Wardenem w Polsce i będę cisnął regularnie, żeby faktycznie być w tej grze jak najlepszy, ponieważ naprawdę mi się podoba. To jest coś, na to, co latami czekałem. System walki nie taki jak w innych grach, że naciśnij przycisk i coś się stanie, ale system walki, który polega na e, wyczuciu przeciwnika, no właśnie takich kombosach. No dla mnie jest to po prostu gra niesamowita, niesamowicie się przedstawia i będę robił wszystko, żeby być w niej dobry. Oczywiście to będzie taka poboczna rzecz, bo trening i sport jest dla mnie częścią mojego życia i tego nigdy nie porzucę, bo to sprawia, że mi się żyje świetnie, tak samo jak yy, moja dziewczyna, tak? Jest to dla mnie najważniej, to są dla mnie najważniejsze rzeczy, tak? Ale yy, For Honor będzie tak, takim moim hobby, które, które, w które będę wkładał jak najwięcej czasu, żeby być w nim dobry i żeby również sprawiało mi tą trzecią przyjemność w życiu. Także tak sobie postanowiłem. E, jeszcze chciałbym poruszyć e, dwa tematy w tym filmie, ale najpierw się napiję. W końcu. Muszę jeszcze probiotyk łyknąć przed jedzeniem. Są dwa tematy. Pierwszy to kłótnie w związku, a drugi to samotność. Jeśli chodzi o tą samotność, to tutaj troszeczkę jest nawiązanie do filmu Fit Blogerki, która nakręciła film, film o samotności i nie tylko ona nakręciła ten film o samotności, ponieważ zauważyłem, że w internecie także inne vlogerki nakręciły ten film i nawet tytuł jest podobny, bo jak wpiszecie sobie w Google, w YouTube'a jak poradzić sobie z samotnością, to wyskoczą wam różne kobitki, które nakręciły film na ten temat. Jak widać, nie wszystkie sobie z nią radzą, z tego, z tego co, co tam słyszałem, bo obejrzałem kilka tych filmów. I tutaj Lawix dobrze napisał komentarz pod filmem e, Fit Blogerki, że on nie ma co sobie radzić z samotnością, bo jemu to jakoś nie przeszkadza. Nie jest to dla niego problem. I dla mnie w sumie tak samo, z tym, że e, dla każdego człowieka e, to, że nie jest problemem samotność, wynika z czegoś innego. A mianowicie, jednemu człowiekowi samotność bardzo odpowiada. On zajmuje się sobą od rana do wieczora, zajmuje się właśnie swo- swoim, swoją pasją, swoimi zainteresowaniami. Oprócz tego ma swoją pracę, swoją uczelnię, szkołę i tak dalej. Robi, praktycznie żyje sobie, mając cały czas jakieś zajęcie. I to jest właśnie rzecz, która mnie cechuje. Ja mam cały czas zajęcie. Ja nie mam prawa się nudzić. W momencie, gdy wy się nudzicie, powiedzmy, że nie uprawiacie sportu, nie gracie w gry komputerowe, nie czytacie książek, bo was to nie interesuje, może słuchacie muzyki, ale głównie to jest takie słuchanie muzyki, że wyjdziecie z słuchawkami po mieście i wtedy słuchacie muzyki.
Nie siedzicie jakoś w internecie, na jakichś kwejkach, na jakichś tam pierdołach, yy, czy na Facebookach cały dzień. No właściwie ciężko powiedzieć, że macie jakiekolwiek pasje. A znam takich ludzi, są tacy ludzie i jest ich niemało. Dla nich pasją jest spotykanie się ze znajomymi. I co robienie z tymi znajomymi? Picie alkoholu. Rozmowy, obgadywanie innych ludzi. Wychodzenie na imprezy, to często dziewczyny tak mają, że lubią wyjść sobie na imprezę. No nie mówię, że faceci nie, bo też tak mają, sam tutaj mam znajomych takich na, na tej wsi, co mieszkam, którzy e, jeżdżą na te dyskoteki takie wiejskie, tam później się z kimś napierdalają i opowiadają, o kurwa, biłem tego, tamtego, albo co tam się nie działo. O jakichś tam potworach mówią, że o ten tak mu przyjebał, kurwa, jakiś karateka jeden z drugim. Ale co mnie to obchodzi? Nie interesuje mnie to, naprawdę. I to też jest troszeczkę związane z tym, że mm, powiem wam tak, skoro ja mam dużo rzeczy, które w ciągu dnia robię, mam mnóstwo zajęć, cały czas, mam co robić, praktycznie od rana do wieczora mam cały dzień, harmonogram na cały dzień. O poranku robię to, gotowanie, jedzenie, daily w Guild Warsie, praca. Yy, gotowanie, jedzenie, kilka yy, tam yy, pół godziny w Guild Warsie, znowu praca, yy, Weronika później jest, później trening, później znowu yy, i tak cały czas. Cały czas praktycznie, nagrywanie filmów na YouTubie, cały czas mam co robić, cały dzień praktycznie od początku do końca. W pewnym stopniu to sprawia, że ja nie otaczam się za bardzo ludźmi i nie szukam znajomych. I gdy widzowie jacyś do mnie piszą, że chcieliby jakiś tam ze mną kontakt utrzymywać, na przykład na Skype'ie, albo mieć numer telefonu, albo coś, to ja zaczynam stronić od takich ludzi, bo wiem, że nie miałbym na nich czasu i bym ich zawiódł po jakimś czasie. I powiem wam szczerze, że trochę mi się smutno zrobiło, jak sobie pomyślałem, że nie tak dawno, bo jakiś rok temu, czy nawet do dwóch lat temu, już to już trochę minęło jednak, miałem kontakt z takimi ludźmi jak Tomasz. Pamiętacie Tomasza z Guild Warsa? Świetny naprawdę człowiek, z którym nie mam teraz kontaktu, troszeczkę szkoda. Tak samo Kamil, Mateusz, z którymi grałem w Hotsa, w G T A graliśmy razem online. Świetni ludzie. Teraz Mateuszowi rozpisuję dietę, a Kamil wiem, że tam dziewczynę sobie znalazł, pracę ma bardzo dobrą, też trenuje na siłowni, odchudzał się, także wszystko zajebiście, nie? Każdy, każda z tych osób właśnie coś tam w swoim życiu robi i też nie ma aż tyle czasu, co, co ja kiedyś, że wspólnie spotykaliśmy się wieczorem i graliśmy. Teraz nie, nie byłbym w stanie tego zrobić. Teraz nawet jeżeli będę grał w to For Honor, które nie do końca jest grą drużynową, bo można grać drużynowo cztery na cztery, ale można grać też jeden na jeden albo dwóch na dwóch, to powiem wam, że ja przede wszystkim będę się opierał na trybie jeden na jednego, bo będę chciał być w tym najlepszy, żeby pojedynki jeden na jednego wygrywać, ile się da.
Albo ewentualnie deathmatche cztery na cztery będę grał i też będę tam się szkolił, żeby być jak najlepszy w tych deathmatchach, bo to i tak będą walki jeden na jednego później. Także w tym na sto procent będę się szkolił i nie będę potrzebował po prostu ludzi nawet do gry, jakiejś tam swojej ekipy, bo też zdaję sobie sprawę z jednego faktu. Ludzie zwykle grają wieczorami, nocami. Ja w nocy śpię. Ja nie, nie siedzę o dwudziestej pierwszej, nie gram. Ja, dla mnie dwudziesta pierwsza godzina, dwudziesta pierwsza trzydzieści to jest czas spania, bo ja wstaję piąta rano. Więc no nie, nie, nie siedzę tyle wieczorem. To wszyscy, wszyscy ludzie wtedy dopiero idą, siadają na kompa, żeby pograć, więc nie jestem w stanie sobie znaleźć ludzi do grania. Oczywiście może byłbym w stanie, może któryś, któryś z widzów będzie grał w For Honor, to się niech do mnie odezwie, to może w jakichś takich porach między powiedzmy godziną siedemnastą a, a dwudziestą pierwszą w tych godzinach mógłbym sobie pograć i się podszkalać razem z tą osobą. Chciałem jeszcze powiedzieć tak na krótko na temat kłótni w związku, ale to dosłownie chwilkę. Głównie chodzi mi o to, że tutaj chciałem może nawiązać, ale nie, nie, nie do końca tak mocno do, do brata mojej dziewczyny. On ze swoją dziewczyną już ile? Trzy miesiące i biorą ślub, a są ze sobą od pięciu czy może sześciu miesięcy, coś takiego. Jest to dosyć krótki okres czasu i myślę, że w tym czasie człowiek nie był w stanie jeszcze dobrze się pokłócić. Ja z Weroniką miałem takie kłótnie, w których naprawdę dużo emocji było i było dużo stresujących sytuacji. I czasami potrafimy się żreć o byle pierdołę. Nie jakoś często, bo ja staram się być osobą, która praktycznie bezkonfliktowa jest i, i od tych kłótni stroni, ale czasami się wkurwiam i po prostu to wychodzi, że się pokłócimy i tyle. Ale bardzo szybko się godzimy, bo zaczynamy rozmawiać. To jest bardzo ważne. Od razu po kłótni, dobra rozmowa, wyciąganie wniosków. Ja staram się jak najszybciej pogodzić, bo nie chcę, nie chcę tych sytuacji stresowych, tych kłótni, bo, bo nie ma potrzeby. Bo uważam, że za wiele tragedii na świecie jest, żeby z byle pierdół się kłócić, obrażać i rujnować y, wspólne życie ze sobą. Tym bardziej, że to są naprawdę takie rzeczy, które, które są całkowicie no, zbędne w związku, nie, nie, nie są żadną podstawą związku, po której należałoby się czy rozstawać, czy na przykład yy, przejmować przez dłuższy czas, bo to, bo to nigdy nie było takich rzeczy. Yy, no, więc tak sobie myślę, że nie ma sensu tak szybko się wiązać, dopóki człowiek się nie pokłóci i dopóki nie, poz-, nie, wkur-, nie wkurwimy się na tą drugą osobę, mówiąc tak już bardzo brzydko, na rzeczy, które nam przeszkadzają. Czyli na przykład to może być taka rzecz, że ktoś strasznie brudzi w domu, ktoś e, jest bardzo leniwy na przykład w związku i trzeba coś zrobić, żeby tak nie było. Bardzo często jest tak z facetami, chociaż zdarzają się kobiety, które na przykład nie gotują, nie sprzątają, nie zmywają, nic nie robią. Leżą i pachną. I czy taka kobieta jest y, najlepszą kobietą do, do, do wspólnego życia? Czy naprawdę tego oczekujemy? Czy chcemy, chcemy być całe życie służącym tej osobie, a może lepiej zacząć współpracować, razem gotować, razem podzielić się obowiązkami w sprzątaniu? No ja jestem za tym drugim, bo wtedy życie jest, to życie partnerskie jest trochę lepsze. Dobra, to tyle z mojej strony w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że to For Honor był dzisiejszym gameplayem. Jak tak, to jaram się. No, także dzięki, trzymajcie się i cześć.